Masz bankomat jest, kartę wyciągaj i...
Kartę, a weź od babci, babci z
On jakie babci?
Jak to właśnie?
żeby mi kartę oddała mi.
Jaką kartę?
Kurwa, ci mówię. Razem z nami lecisz i od razu będziesz miał. Będziesz masz dupę?
Ja sam sobie cisnę, bo już nie mam.
Gdzie ty ciśniesz?
A widzę cię.
Tu, tu, kurwa! Tak. Właśnie ja ci cisnę to człowieku.
No jak ściśniemy ci w dupę,
Idę, kurwa. Ty, pomożecie dla mnie?
E, pomożemy.
co pomóc?
Ty, bez
Wszystko ci pomożemy.
No.
No bez kitu szyby z okien wypadają.
I dawaj. Kurwa, daję od razu tysiąc baksów.
A mnie nie chodzi o tysiąc baksów, ty.
To dla mnie pomoże. A pomoże.
A co, a jak, w jakiej sprawie, ty?
A ten pomoże. A ty, ty mnie tu nie świeć, kurwa.
On kurwa świeci, bo on nie widzi.
No właśnie, nie, my nie widzimy.
Kur, okularów on nie ma.
Posłuchaj.
A on okularów nie ma.
Trzeba kogoś rozważyć. Dobra.
Jakie dziewczyny?
Jak to dziewczyny wysłać? Stój, kurwa, gdzie ty lecisz, ty?
Ej!
No chodź.
Może...
Pomożemy, kurwa, jak to kurwa?
Aka, aka!
A K K.
O, ten nagrzewa, weź to.
Ale ja nie nagrywam. Ja tylko...
No, weź to.
<laughs>
No.
Nie.
Weź to, kurwa.
Okej, okej, już lecę. W kosmos.
Kurwa, kosmo.
No w kosmos, na Marsa lecę.
Aka, aka, weź się.
No już, wypierdalam.
Nie zwracaj kurwa uwagi na niego.
No właśnie, nie zwracaj na mnie uwagi. Rób co co zarobisz zawsze.
Chodź tu, kurwa.
Kocham
Kogo? Nas?
Kurwa.
Dobra.
Nie nagrywaj.
To moje butelki, kurwa.
Jakie butelki, kurwa?
W koszu już są. Już wyrzucałeś.
Zanosi to chuja?
Wyrzucałeś butelki do kosza.
No.
O tam o.
Odpierdal się, kurwa.
Znałeś, kurwa.
Służę, kurwa, sam, kurwa.
Jaki sam, kurwa, ty.
Lepiej z nami idzie, idzie, z nami idziesz.
Chodź. Chodź z nami.
A umyty bicie?
No. Umiemy się bić.
Wiesz, to cię mogę załatwić.
A to uważaj, bo siekiera będzie i ten.
Ale my z baseballami, my mamy kurczę noże w zanadrzu.
Nie wiem, kurwa.
O, no, no.
My to kurczę na czysto nigdy nie wychodzimy na miasto.
No to pewnie! Jak nie to, to to kurwa.
My to musimy coś mieć przy sobie.
Dawaj! Kurwa, mnie.
No.
Kurwa. Paweł.